Cześć, witajcie ponownie na kanale SzyBricks, a w dzisiejszym odcinku planuję zmotoryzować Jeepa Wranglera, oczywiście z serii Technic, czyli zestaw LEGO Technic 42122. Wykorzystam do tego silniki, zestaw silników Power Functions. Oczywiście pilot, standardowego battery boxa na baterię AA, standardowego battery boxa na 6 baterii AA. No, każdy, jak ktoś miał właśnie system Power Functions, to każdy powinien mieć takiego battery boxa. Silnik XL do napędu oczywiście. Serwo od Kady do skrętu, może być od Lego albo od jakiejkolwiek innej marki, która jest kompatybilna właśnie z Lego i ma w takim dokładnie kształcie serwomotor, w sensie niekoniecznie takim kanciastym, ale no. No i oczywiście odbiornik podczerwieni. Może być zwykły, może być V2, jak kto chce, bo i sprawdziłem i na tym, i na tym XL i serwo działa. Także zabieram się za zmotoryzowanie tego Jeepa. I jestem już właśnie, praktycznie skończyłem skrętną oś, tak to się prezentuje. I tu nie możemy dać aksla dziewiątki, ponieważ jak go się tutaj wsadzi, no nie można go tutaj wsadzić, ponieważ jak widzicie przeszkadza mi tutaj ten pin, więc dam tutaj dwa krótkie, czyli trójeczki, w ten sposób. I w ten sposób może to zabuduję, no nie wiem jeszcze, ale raczej tak zostanie. Także za chwilę do Was wracam. No dobra, i udało mi się zrobić przednią skrętną oś. Mamy tutaj oczywiście, tu powinna być wyciągarka, ale niestety ja ją, tak jak mówiłem w recenzji, ja ją zgubiłem, także pozostaje nam tu bloker. Tu mamy zamocowany serwomotor, tu mamy dwie L-ki. One będą do zamocowania baterii boxa. Tu sobie już miejsce przygotowałem w te dwa piny, wepnę go. Tu mamy wyjście do koła zębatego i zębatki. I w ten sposób będzie się odbywał skręt. No, Sobie od razu z opcją pilota podłączę. Tu muszę sobie sprawdzić. Skręt kół jest do niebieskiego. Przód, tył, napęd do czerwonego portu. Działa, jak widać. Jest dosyć mocny ten skręt. Luzy. Praktycznie ich nie ma. Dobra. I zamocowałem już battery boxa. On jest tutaj osadzony na tych dwóch pinach, tych, których Wam pokazywałem przed chwilą. Tutaj mamy serwomotor. Tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, mamy wyjście do koła zębatego i zębatki. Tutaj użyłem takie śmieszne klocki do zrobienia właśnie skrętu. No i cóż, za chwilę do Was pewnie wracam. Dobra, jestem już po usztywnieniu całej konstrukcji. Tutaj nie ma połączenia baterii boxa i serwomotora i przodu. Jest bardzo mocne. Nie ma tu możliwości, żeby coś tu nam się wygięło, złamało, pękło. Tu nie dawałem obrotnicy ani zawieszenia, tylko na tył, więc dlatego to jest takie sztywne. Myślę, że na spokojnie można by było tutaj tym miejscem wbijać gwoździe. <laughs> Tutaj poprowadziłem dwie belki, żeby można tutaj te wszystkie rzeczy było zamocować, ale też tu poprowadziłem kabla, żeby te kable jakoś uporządkować. Teraz odbiornik podczerwieni, tu już sobie przygotowałem miejsce właśnie w te dwa piny wepnę go. I podpiąłem już odbiornik podczerwieni. Podpinamy go bezpośrednio do battery boxa, a kabel od serwomotora, czekajcie chwilę, musimy tak, to sobie wypiąć, przeprowadzić na chwilę kabel w ten sposób, o, żeby, bo tu będzie oś, żeby nam nie kolidował, nie przetarł się, nie wciął się przede wszystkim tutaj w koła zębate i w dyferencjał. To tak. Aha.
Tak. I tutaj do niebieskiego portu podpinamy skręt kół. Tu gdzieś jakoś w ten sposób pewnie dam silnik do napędu. Ale najpierw zobaczmy, czy wszystko działa. Skręt kół nam działa właśnie. Tu jest cały przód. Tu jest oś, nie tu. Niech wam się nie zmyli. Jeszcze zobaczmy od dołu. Tu dałem 3 belki, żeby to było jak najsztywniejsze. Starałem się nie używać tutaj kardanów, żeby w razie czego jak coś mi pęknie, to żeby nie kardan, mimo że kardanów mam sporo. Dobra. I za chwilę już. I pewnie jak pokombinuję, jak zrobić ten napęd, ale pewnie na dyferencjale jakoś, to za chwilę do Was wracam. No dobra. Jestem już z zamocowaniem dużego silnika XL do napędu. Mamy tutaj <clears throat> tylny napęd, mamy tu zawieszenie, tu mamy, tylko że na razie to nie jest usztywnione, więc muszę to przytrzymać. Tu mamy zawieszenie, mamy tu dyferencjał. Także tak, w pierwszej kolejności zobaczcie, ważne, w ten sposób do silnika dajemy małego aksla dwójkę czerwonego albo w jakimkolwiek innym kolorze i dajemy koło 20 w ten sposób. I tutaj, a jeszcze tu pin. Jeszcze, oj sorry, jeszcze piny. Tu musimy sobie wpiąć, tu i tu. I teraz tutaj montujemy duży silnik XL. Tylko jeszcze i wpinamy tutaj właśnie ten nasz duży silnik XL. Tym pinem tu musimy wcelować i wcelowywujemy tą dziurką tu. Bardzo ważne, tu musi być wyjście do kabla. Teraz te rzeczy muszę wszystkie tutaj wpiąć. Dyferencjał i tutaj to.
Teraz tak. Dobra, na razie może nie będę z tym kablem robił porządku, to sobie na później zostawię. Podpinamy oczywiście tak jak tutaj jest na pilocie do czerwonego i sprawdźmy, czy działa. O, kurde! Ja. Nie. Jeszcze od dołu. Skręt. Wszystko jak zwykle muszę naprawiać. Ustawienia na pilocie są takie same dokładnie jak w zestawie 9, 3, 9, chociaż nie. Takie są ustawienia, że tu musi być w górę, to musi być w dół. A, zapomniałem zupełnie o jednej, no być może dosyć ważnej rzeczy, żeby kabel nie był ogranicznikiem tylnego zawieszenia, które i tak jest symboliczne, to tu dajemy elki na dwóch pinach. I w ten sposób to sobie tutaj działa. Zrobiłem tu taki dosyć fajny może porządek z tymi kablami. I jeszcze tutaj wrzuciłem pin, żeby ten kabel się nigdzie nam nie ruszał. Tu jeszcze dojdą oczywiście koła.
O. Trzeba uważać, żeby właśnie to się nie zdarzyło. Czyli żeby koło zębate z dyferencjału nam nie wypadło. Teraz muszę oczywiście wszystko wkładać. Dobra. Tak jak już wcześniej mówiłem, skręt jest dosyć mocny i nawet jest dosyć szybki ten Wrangler będzie, przypuszczam. Ale też z kolei mocny, bo mamy tu w końcu duży silnik XL. Dobra, to ja już zabieram się za zabudowanie, dokończenie, wzmocnienie całego Wranglera, Jeepa i za chwilę do Was wracam. No dobra, jestem już właśnie po zrobieniu podwozia. Jak widzicie, tylne koła są trochę uwalone, no ale te koła są z zestawu Lego, znaczy nie, nie z zestawu, tylko znaczy no w sumie z zestawu. One są z tego właśnie Wranglera. Dwa odebrałem, dwie opony odebrałem, dwie opony dobrałem chyba z traktora z Lego City. I kto pamięta taki samochód RC, który właśnie miał takie złote opony, znaczy nie złote, tylko srebrne takie. I miał takie właśnie opony, to w komentarzu niech napiszę komentarz, Niech napisze komentarz pamiętam, to wtedy te komentarze mogą liczyć ode mnie na przypięcie serduszka. Mamy tutaj włącznik, tylne koła, tylna oś, skrętna przednia oś. Skręt jest, tak jak mówiłem, dosyć spory. No, kabel się zaplątał, bo mam całe okablowanie. O, dobra. Tu mamy właśnie zamocowany ten nasz duży silnik XL. Oj, sorry. Ja już go sobie testowałem i on dosyć fajnie sobie po nierównościach radzi. Czyli na przykład po kanapie, po łóżku, po takich rzeczach. Ja na przykład, tak na testy na przykład, mam na przykład tutaj pudełko od zestawu 42095. Trochę się zakurzyło. No trudno. Zobaczcie. Fajnie sobie z ten zeskoczył.
Zobaczcie. Magic. Tu nagle się pojawia Wrangler. <laughs> Ustawienia na pilocie, że tak powiem, są takie, że jakby to jest skierowane w dół i to też jest skierowane w dół. Jeszcze nagram film w zwolnionym tempie, w sensie początek będzie normalnie, bo moja kamera ma takie zwolnione tempo właśnie, troszkę dziwne. Dobra, jeszcze ostatni test i już się z wami żegnam, bo to była część pierwsza, czyli test mocy. Test mocy to był ostatni test. To była pierwsza część, czyli właśnie całe podwozie. A w drugiej części sobie zrobimy całe nadwozie. Planuję to zrobić tak, żeby to było zdejmowane. Zakres zawieszenia jest symboliczny, tak jak wcześniej mówiłem. Dobra, to z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!